If one looks at the beer market for this year, I think with the bad start we had to the year because of the weather, very, very long winter that we've just had in the country, I think it's going to be difficult to see a growth for the calendar year in the beer market.
Patrząc na rynek piwa w tym roku, mieliśmy kiepski początek z powodu pogody, konkretnie z powodu bardzo długiej zimy w Polsce. Myślę, że będzie trudno o wzrost. Jedyna szansa na to pojawi się wówczas, gdy będziemy mieć długie lato, które rozciągnie się na sierpień, wrzesień, może październik.
The only way that one could have a growth in the market if the summer is late and not just shorter.
Tu widzę potencjał wzrostu polskiego rynku. W innym przypadku będziemy obserwować lekki spadek.
So in other words, if summer extends into August and maybe it's September, October, then the potential for a growth in the market is there. Until you understand what's happening in summer, which is when most of the beer market moves, you don't really know.
Nie dowiemy się tego, dopóki nie będziemy wiedzieli, co wydarzy się latem, czyli w okresie, kiedy rynek piwa rusza z miejsca. Teraz tego nie wiemy. Mając wątpliwość co do reszty roku, podobnie jak w ubiegłym roku, wykazalibyśmy 1-2% spadku na rynku piwa.
If I sort of equaled out for the rest of the year something like last year, then we would show a 1 to 2% decline in the beer market.
Jeśli jednak lato nieco się wydłuży, to będziemy mieć szczęście i powód do zadowolenia. Potrzebujemy długiego i pięknego lata.
But if summer carries on a bit later, we could be lucky. The European market, I think if it's very similar to the economic market, declining in the south, holding in the north.
Europejski rynek piwa zachowuje się bardzo podobnie do europejskich gospodarek.
And I think that's very relevant to whether people have got money or not.
Notuje spadki na południu i utrzymuje rozwój na północy. Myślę, że wszystko zależy od tego, czy ludzie mają pieniądze, czy nie.
People have money, they'll buy.
Ludzie mają pieniądze, to kupują piwo, ale kiedy pieniędzy ubywa, nie decydują się na taki zakup.
If they don't have money, very difficult to buy. So, it's unfortunate. I think the European beer market has declined as a result of what's happened in the southern countries.
Niestety europejski rynek nieco się skurczył i jest to skutkiem tego, co dzieje się w krajach południa. Kraje północne, również Polska, były w stanie utrzymać naszą sprzedaż na dobrym poziomie.
And the north, and specifically places like ourselves in Poland, have been able to hold ourselves very well. I sincerely hope that the taxes that are around at the moment stay the same as what they are.
Mam szczerą nadzieję, że podatki pozostaną na mniej więcej takim poziomie, na jakim są. Większość ludzi w mojej sytuacji postuluje, żeby rząd zmniejszał podatki, argumentując tym, że niższe podatki mogą na przykład doprowadzić do zwiększenia sprzedaży.
Most people in my situation would actually ask the government to reduce our taxes, and if you reduce the taxes, and have all the arguments about how you can reduce the taxes and then it would go greater sales and etc.
W naszym biznesie podchodzę do tego nieco bardziej realistycznie i uważam, że to jest złe. Musimy być pewni, że odpowiednia ilość dochodu trafi do rządzących, żeby mogli zrobić to, co muszą, żeby pobudzić rozwój na rynku.
I think in our business, I'm a bit more realistic than that, and I think that's wrong.
Chociaż myślę, że to biznesmeni i przedsiębiorcy mogą ożywić rynek.
We need to make sure that there's a certain amount of income going to the government so that they can do whatever they need to do
Nie jestem do końca przekonany, że to rząd doprowadzi do uzdrowienia gospodarki. Rząd jest od tego, by to ułatwiać, ale nie od tego, by tego dokonać.
initiate more growth in the market.
To my, biznesmeni, przedsiębiorcy, musimy skupić się na rozwoju, na tym, co powinniśmy robić dla wzrostu.
But I think the onus is on business people to initiate growth in the market.
Jedyna rzecz, o jaką prosimy rząd, to nie nakładanie na nas dodatkowych podatków.
I'm not a firm believer myself in government-led economic recovery.
Zapłacimy to, co musimy, ale jeśli opodatkujecie pieniądze, jakie możemy zainwestować, by pobudzić rynek, zwiększyć zatrudnienie, ożywić gospodarkę, to będzie dla nas bardzo trudne.
I mean, the government is there to facilitate, not to do it. And it's up to us as businesses to make a difference. It's up to us to focus on growth. It's up to us to focus on what we need to do.